Tutaj siedzi perełka przyszłości tego województwa. Debatę o Unii Europejskiej, o sprawach politycznych włączyli przewodnie hasło: warto być przyzwoitym. Czwarta edycja w województwie kujawsko-pomorskim, ośrodku Bachotek Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Powiat gościnny brodnicki nas przywitał, piękną pogodę mamy i uczestnicy Akademii ciężko pracują, żeby chłonąć wiedzę odnośnie Unii Europejskiej, przygotowania się do tworzenia klubów europejskich. Po tych czterech edycjach, które do tej pory się odbyły, jesteśmy zbudowani, przedstawicielstwo komisji i, i dotychczasowi uczestnicy i obecni y, uczestnicy Akademii y, chcą ten projekt kontynuować i będziemy go kontynuować w następnych województwach. trzydziestego września, trzeciego października w województwie świętokrzyskim, jedenastego czternastego listopada w województwie podkarpackim. To i, i tym zakończymy cykl tegoroczny Akademii. Mamy nadzieję, że pandemia nam nie przeszkodzi, a zainteresowanie jest duże i mam nadzieję, że w przyszłości ci uczestnicy Akademii staną się naprawdę fundamentem zmian pokoleniowych w samorządzie, a może też na scenie politycznej Polski.
Jest to wydarzenie naprawdę bardzo specyficzne i bardzo oryginalne. Ja pierwszy raz mam zaszczyt w czymś takim uczestniczyć, ponieważ to jest spotkanie, na którym te panele i eksperckie, i, i panele ludzi z, z różnych zakątków świata i z różnych e, części świata, ludzi polityki, ludzi nauki, ludzi dyplomacji, uświadamiają nas, jaka jest tej różnorodności siła. My też przyjechaliśmy z zupełnie innych podmiotów. E, Ja widzę, jak po prostu jest ważna idea dialogu, co nam też e, uczestnicy i goście próbowali przez cały ten czas wytłumaczyć. Jest to naprawdę świetna inicjatywa i jestem bardzo wdzięczny, że mam zaszczyt w niej uczestniczyć.
Projekt Akademii Młodych Liderów Wsi jest to projekt Komisji Europejskiej, który realizowany jest wspólnie z Fundacją Kuźnica. Mamy tutaj w Bachotku już czwarte wydanie naszej Akademii. Tak jak to było w poprzedni, poprzednich razach, debatowaliśmy z młodymi o przyszłości Europy.
Rozmawiamy o ważnych tematach i priorytetach, które Komisja wdraża, takich jak Europejski Zielony Ład, czy takie, takie ważne tematy jak praworządność i wartości europejskie. Każda, czy cały ten projekt skierowany jest do młodych, aktywnych ludzi z regionu i jestem, bardzo się cieszę, że za każdym razem udaje nam się do takich młodych ludzi dotrzeć, tym razem również. Celem jest to, żebyśmy wyposażyli tych młodych ludzi w narzędzia, które pomogą im zarówno we własnej karierze i kreowaniu swojej ścieżki liderskiej, jak i w działaniu wspólnym, bo to też jest bardzo ważne. Ci młodzi ludzie poznają się tutaj, inspirują nawzajem i z tego powstają lokalne działania, które dzięki temu, że nie są sami, mają większy zasięg. I tak po każdej akademii powstają kluby europejskie, które my jako komisja też staramy się wspierać według naszych możliwości.
Było to dla mnie naprawdę niezwykłą przygodą. Poznałam bardzo ciekawych ludzi, miałam możliwość nawiązania takich relacji, których na co dzień no, nie miałabym sposobności. Szkolenie jest dla mnie bardzo rozwijające, zmotywowało mnie na pewno do działania i chciałabym jak najwięcej. Oczywiście takie szkolenie dla mnie jest no, niezwykłą przygodą, chciałabym jak najwięcej takich szkoleń.
Przede wszystkim przyjechałem tu z ciekawości i z niedosytu. Z ciekawości, bo uważam, że dzisiaj potrzeba nam jest podmiotowego, podmiotowej dyskusji o Unii, nie traktowania jej przedmiotowego, ale właśnie podmiotowego. To, co Unia nam daje, ale to, co my możemy też dać Unii. I, i Akademia to realizuje. A drugi powód to jest taki, że nie wiem jak Państwo, ale ja widzę coraz bardziej, że, że, że stajemy się taką bierną masą odbiorców sieci, a ginie w tym wiedza. I ja sobie zawsze dodaję, jesteśmy społeczeństwem sieci, bo tak jest, ale potrzebujemy być również społeczeństwem wiedzy i pamięci. Proszę zwrócić uwagę, że zamykamy się coraz bardziej w takich bańkach, nie tylko, nie tylko politycznych, ale również generacyjnych. Brakuje nam takich drogowskazów, autorytetów, które na trwalej by mogły orientować nasze myślenie o Polsce i Europie. I jednym z takich według mnie autorytetów mógłby być, niestety coraz bardziej zapominany, Władysław Bartoszewski, postać niezwykła w polskiej historii i, i jego powiedzenie warto być przyzwoitym dzisiaj brzmi wręcz jak manifest polityczny.
Polityczny i obywatelski, że w tej skomplikowanej, w tej płynnej rzeczywistości warto, warto zachować e, wartości, warto ich bronić i warto je upowszechniać, bo tego nam też brakuje. Ja ciągle cierpię, patrząc, jak e, fantastyczny potencjał ma, jakie możliwości stwarza Unia Europejska, jak e, lekceważąco podchodzimy do tego i jak właśnie przedmiotowo. Dzięki postawie takich osób jak Władysław Bartoszewski i, i jego cały ży, ży, życiowy dorobek od więźnia Auschwitz, komunistycznego reżimu, poprzez budowanie demokratycznej Polski, no mógłby być takim i budowaniem pojednania, bo to było jego motto życiowe, a nie sianie nienawiści, zemsty, mógłby być znakomitym również przykładem dla młodych ludzi i ponadgeneracyjnym, bo nam potrzeba takiego ponadgeneracyjnego e, e, współpracy między młodymi, średnimi, starszymi, e, by wzajemnie się od siebie uczyć.
Widzę sama po sobie, będąc tutaj cztery dni, zdobyłam ogrom wiedzy, zobaczyłam, jak wiele starsi w cudzysłowie ludzie mają doświadczenia i jak naprawdę interesują się małymi lokalnymi przedsięwzięciami. Bardzo fajne były warsztaty grupowe, kiedy mogliśmy sobie porównać, jak i co dzieje się w naszych lokalnych grupach, w naszych gminach. E, zajęcia o ekologii, które mają ogromny wpływ na nasz klimat, na naszą planetę, naprawdę wpłynęły na moją, na moją psychikę, można powiedzieć, bo pokazały mi, jak wiele jeszcze negatywnych rzeczy robię i co mogę zmienić.
Dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy wszyscy gonią za pieniędzmi i jest coraz mniej osób, które chcą poświęcić się życiu publicznemu. Dlatego ta szkoła ma ogromną wartość, albowiem tu rzeczywiście jest szansa na to, że ci młodzi ludzie zostaną w jakiś sposób przy-, uzbrojeni w argumenty i instrumenty do tego, żeby rzeczywiście podejmować się pełnienia tej roli społecznika, o co dzisiaj jest bardzo trudno.
Moim wnioskiem z tych czterech edycji Akademii jest przede wszystkim to, że w Polsce jest bardzo dużo młodych ludzi, którym o coś chodzi. I to jest, myślę, budujące, bo przez te cztery akademie, czyli takie warsztaty kilkudniowe, spotkaliśmy mnóstwo ludzi, którzy w swoich środowiskach pokazali, że potrafią być aktywni, że rozumieją, do czego jest Unia Europejska, rozumieją, że można z projektów europejskich czerpać i budować swoje otoczenie. Po drugie, ja myślę, ważne jest, że to są ludzie, którzy rozumieją, jak ważna jest Taka, taki, jak ważny jest taki element swojej historii zawodowej, który pokazuje, że mają kontakt z prawdziwą rzeczywistością. Nie tylko kończą szkoły, uniwersytety, mają świetne dyplomy, ale że w tych biografiach jest coś, gdzie można zobaczyć człowieka, że potrafili mieć jakąś niebanalną inicjatywę, zaopiekować się potrzebującymi albo pomóc jakimś grupom wykluczonym. I mnóstwo takich historii mogliśmy usłyszeć. Mogliśmy poznać bardzo młodych ludzi, którzy są w swoich regionach najmłodszymi radnymi albo, albo młodymi sołtysami, którzy wpływają w ogromnym stopniu na to, jak otoczenie, jak, jak społeczności postrzegają to, co się dzieje w naszym kraju. Także myślę, że największym wyzwaniem tego projektu będzie przedłużenie tej działalności, będzie zapewnienie tym liderom, bo to są wszystko ludzie, którzy już są liderami albo mogą być liderami w swoich społecznościach, żeby po prostu pozostali przy swoich pasjach, żeby zobaczyć w tym jakiś głęboki sens. No i rolą przedstawicielstwa Komisji Europejskiej czy wszystkich uczestników, samorządów, Stowarzyszenia Inicjatyw Społecznych, Fundacji Kuźnica, żeby, żeby powstała właśnie sieć takich liderów z różnych miejsc w naszym kraju, ale połączonych tą jedną pasją.